Samodyscyplina jest mostem między celami a osiągnięciami. Jim Rohn. Powyższy cytat odnosi się do kluczowej roli, jaką samodyscyplina odgrywa w osiąganiu sukcesów. Autor sugeruje, że bez zdyscyplinowanego podejścia i konsekwentnego dążenia do celów, osiągnięcia mogą pozostać poza naszym zasięgiem. Samodyscyplina to nie tylko praca nad sobą i swoimi nawykami, ale również umiejętność odraczania gratyfikacji, koncentracji na długoterminowych celach i nieustępliwość w obliczu przeciwności. Rohn, jako znany mówca motywacyjny, wiedział, że to samodyscyplina pozwala nam przetrwać trudności i kontynuować pracę nad naszymi marzeniami, nawet kiedy nie widzimy natychmiastowych rezultatów. To umiejętność, która pozwala zachować kurs, gdy pokusy i rozpraszacze czyhają na każdym kroku. Niezależnie od tego, czy chodzi o przestrzeganie diety, regularne ćwiczenia czy zarządzanie finansami, samodyscyplina jest tym, co pozwala na ciągłe postępy. Inspirując się tą mądrością, możesz znaleźć w sobie siłę do działania, aby przekształcić swoje życie i osiągnąć swoje najśmielsze cele. Pamiętaj, że każdy krok, nawet najmniejszy, przybliża cię do miejsca, w którym chcesz być. I nie zapomnij, że to podróż, która wymaga czasu, wytrwałości i przede wszystkim samodyscypliny. Zachęcam Cię do polubienia tego filmu i subskrybowania kanału, jeśli szukasz dalszej inspiracji i praktycznych porad, które pomogą Ci zbudować most do Twoich osiągnięć. Twoje wsparcie jest dla nas nieocenione, a Twoja motywacja do wzrostu osobistego to nasza największa nagroda. Jim Rohn jest uważany za jednego z ojców współczesnej filozofii sukcesu. Jego życie było odbiciem jego słów. Sam Rohn zaczynał jako prosty pracownik magazynowy i przez lata samodoskonalenia oraz wykorzystywania samodyscypliny doszedł do pozycji milionera i jednego z najbardziej wpływowych mówców motywacyjnych swoich czasów. Dla Rohna samodyscyplina nie była tylko teoretycznym pojęciem, lecz czymś, co praktykował każdego dnia. To dzięki niej zdołał przejść od życia w ubóstwie do życia w obfitości, od niewykształconego pracownika do cenionego autorytetu w dziedzinie rozwoju osobistego. Rohn nauczał, że sukces nie jest przypadkowy, lecz wynika z ciągłego dążenia do doskonałości, zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym. Jego słowa samodyscyplina jest mostem między celami a osiągnięciami stały się manifestem jego życia. Wierzył, że każdy może osiągnąć sukces, jeśli tylko wykaże się dyscypliną w dążeniu do swoich celów. W jego przypadku samodyscyplina pozwoliła na systematyczne budowanie swojej kariery, rozwój umiejętności i zdobywanie wiedzy, co ostatecznie przyczyniło się do jego niezwykłych osiągnięć. Również w Twoim przypadku przykład życia Jima Rohna może posłużyć jako inspiracja do zrozumienia, że samodyscyplina może być kluczem do rozwiązania problemów i osiągnięcia sukcesu w każdej dziedzinie życia.
Bez względu na wyzwania, przed którymi stoisz, samodyscyplina może stać się Twoją największą siłą w dążeniu do zrealizowania osobistych aspiracji. Implementując samodyscyplinę inspirowaną mądrością Jima Rohna w swoje życie, możesz oczekiwać szeregu korzyści, które nie tylko rozwiążą problem braku samodyscypliny, ale także wprowadzą pozytywne zmiany we wszystkich aspektach Twojego życia. Samodyscyplina to narzędzie, które pozwala na lepsze zarządzanie czasem, co prowadzi do większej produktywności i skuteczności w działaniu. To także klucz do lepszego zdrowia, gdyż pozwala na utrzymanie zdrowych nawyków żywieniowych i regularnych ćwiczeń. Ponadto samodyscyplina przyczynia się do lepszego zarządzania finansami, ponieważ dzięki niej możesz lepiej kontrolować impulsywne wydatki i systematycznie oszczędzać. W relacjach z innymi samodyscyplina pomaga w dotrzymywaniu zobowiązań i budowaniu zaufania, co jest fundamentem silnych i zdrowych relacji. Zastosowanie zasad samodyscypliny, jakie stosował Jim Rohn, pomoże Ci również w rozwijaniu siebie i swoich pasji. Dzięki konsekwencji w działaniu możesz osiągnąć mistrzostwo w wybranej dziedzinie, tak jak Rohn osiągnął mistrzostwo w mówieniu motywacyjnym. Jego sukcesy, w tym finansowe niezależność i międzynarodowe uznanie, były wynikiem jego niezachwianej samodyscypliny. Wdrażając samodyscyplinę w życie, stajesz się mistrzem własnego losu. Zamiast być popychanym przez życie, zaczynasz je kształtować według własnych wyobrażeń. Korzyści wynikające z tego procesu to nie tylko osiągnięcia materialne, ale również wewnętrzne poczucie spełnienia i samorealizacji. Jim Rohn pokazał, że dzięki samodyscyplinie można osiągnąć niemal każdy cel, a twoje życie może stać się nieustającą podróżą w stronę doskonałości. W drodze do mistrzostwa w samodyscyplinie kluczowe jest zrozumienie, że każdy sukces rozpoczyna się od pierwszego kroku. Jim Rohn, który swoją karierę zaczynał od skromnych początków, doskonale wiedział, że to konsekwencja w działaniu i zdolność do samokontroli prowadzą do wielkich osiągnięć. Niezależnie od tego, czy pragniesz poprawy w życiu osobistym, rozwoju zawodowego, czy też osiągnięcia lepszej kondycji fizycznej, samodyscyplina jest uniwersalnym narzędziem, które pozwoli ci to osiągnąć. Wdrażając w życie poniższe kroki, możesz stopniowo budować most między obecną rzeczywistością a życiem, o jakim marzysz. Każdy krok to nie tylko instrukcja, ale przede wszystkim wezwanie do działania, które wymaga czasu, cierpliwości i wytrwałości, cech, które Rohn cenił i uważał za niezbędne na ścieżce do sukcesu. Krok pierwszy. Ustal swoje cele. Zacznij od refleksji nad tym, co naprawdę chcesz osiągnąć. Zastanów się, co sprawia, że czujesz pasję i jakie sukcesy przyniosłyby ci najwięcej satysfakcji. Wizualizuj swój ostateczny sukces i pracuj wstecz, tworząc mapę drogową, która doprowadzi cię do tego punktu.
Cele powinny być SMART: specyficzne, mierzalne, osiągalne, realistyczne i ograniczone czasowo. Zapisanie celów to pierwszy krok do ich zinternalizowania. Sprawia, że stają się one bardziej namacalne i mniej abstrakcyjne. Zastanów się, dlaczego te cele są dla ciebie ważne, co daje ci to, że są one głęboko zakorzenione w twoich wartościach i aspiracjach. Cele te stają się twoimi latarniami morskimi, kierującymi twoją podróż przez morze możliwości i wyzwań. Pamiętaj, aby świętować każdy osiągnięty cel, ponieważ jest to potwierdzenie twojej samodyscypliny i poświęcenia. Tak jak Rohn podkreślał, cele są kamieniami milowymi twojej drogi do sukcesu i powinny być traktowane z szacunkiem. Krok drugi. Opracuj plan działania. Plan działania to twój osobisty przewodnik, który pomoże ci w przejściu od teorii do praktyki. Powinien on zawierać konkretne działania, które musisz podjąć, aby zbliżyć się do swoich celów. Każdy element planu musi być przemyślany i skoncentrowany na konkretnej akcji. Przygotuj się na to, że droga do celu może być kręta i wymagać dostosowań. Podobnie jak Rohn, który potrafił adaptować się do zmieniających okoliczności, twój plan również powinien być elastyczny. Zaplanuj regularne przeglądy swoich postępów, aby móc wprowadzać niezbędne korekty. Nie bój się eksperymentować z różnymi podejściami, aby znaleźć najlepsze metody pracy nad sobą. Utrzymanie dyscypliny w dążeniu do celu wymaga nie tylko wytrwałości, ale i kreatywności. Znajdź mentora lub wzór do naśladowania, ktoś, kto już osiągnął to, do czego ty dążysz. Może to być właśnie Rohn lub inna osoba, która zainspiruje cię do działania. Staraj się uczyć na błędach, zarówno własnych, jak i innych. I pamiętaj, że planowanie to proces ciągły, który jest tak samo ważny jak sam cel. Krok trzeci. Praktykuj dyscyplinę codziennie. Samodyscyplina to nie jednorazowy wysiłek, ale ciągły proces. Każdego dnia dokonuj świadomych wyborów, które wspierają Twoje cele. Utwórz rutynę, która ułatwi Ci utrzymanie kursu, nawet gdy motywacja opadnie. Pamiętaj, że dyscyplina to także umiejętność odmawiania sobie. Nie ulegaj pokusom, które mogą Cię oddalić od Twoich celów. Obserwuj swoje postępy i celebruj małe zwycięstwa. Każdy krok naprzód jest ważny. Odnajdź wewnętrzne źródła motywacji, które będą Cię napędzać nawet w trudnych chwilach. Znajdź równowagę między pracą a odpoczynkiem. Wypalenie jest wrogiem samodyscypliny. Wytrwałość w codziennym działaniu, tak jak to robił Rohn, jest dowodem na to, że Twoja samodyscyplina jest silna. Nie zniechęcaj się porażkami. Traktuj je jako lekcje, które pomagają Ci rosnąć. Pamiętaj, że każda decyzja, którą podejmujesz, wpływa na Twoją przyszłość. Dążenie do samodyscypliny to inwestycja w siebie, która z czasem przyniesie obfite owoce.
Krok czwarty. Mierz postępy i dostosowuj plan. Ocena postępów pozwala na zrozumienie, co działa, a co wymaga poprawy. Również Rohn podkreślał, że sukces jest procesem, a nie jednorazowym wydarzeniem. Regularnie sprawdzaj, jak blisko jesteś osiągnięcia swoich celów. Używaj narzędzi do śledzenia postępów, takich jak dzienniki, aplikacje lub systemy zarządzania zadaniami. Nie bój się pytać innych o opinię i konstruktywną krytykę. Często to właśnie zewnętrzna perspektywa pozwala dostrzec, co można poprawić. Celebrowanie postępów jest ważne, ponieważ każdy krok naprzód zasługuje na uznanie. Jeśli zauważysz, że coś nie idzie zgodnie z planem, nie wahaj się wprowadzać zmian. Pamiętaj, że elastyczność w podejściu do celów to nie słabość, ale dowód na inteligencję i zdolność adaptacji. Bądź cierpliwy. Nie wszystkie zmiany są widoczne od razu. Ucz się na błędach i nie trać z oczu głównego celu, nawet jeśli droga do niego wydaje się długa. Postępy są czasami niewidoczne, ale pamiętaj, że każda mała zmiana przybliża cię do celu. Czerp inspirację z sukcesów innych, takich jak Rohn, i pamiętaj, że twoja podróż jest unikatowa. Krok piąty. Kultywuj pozytywne nawyki. Pozytywne nawyki to podstawa sukcesu w długoterminowej perspektywie. Nawyki, takie jak codzienne czytanie, zdrowe odżywianie, regularne ćwiczenia, są fundamentem, na którym Rohn zbudował swój sukces. Uświadom sobie, że każdy nawyk, który wprowadzasz, wpływa na twoje przyszłe zachowania. Zastanów się, jakie nawyki są najbardziej korzystne dla twoich celów i skup się na ich kultywowaniu. Rozpoznawanie i eliminowanie złych nawyków to również kluczowy aspekt samodyscypliny. Wytrwałość w budowaniu dobrych nawyków wymaga czasu i cierpliwości. Ale pamiętaj, że każdy dzień to nowa szansa na poprawę. Utwórz system nagród i konsekwencji, który będzie wspierał Twoje dążenia do lepszych nawyków. Nie izoluj się w swoich dążeniach. Otaczaj się ludźmi, którzy podzielają Twoje wartości i cele. Dobre nawyki to nie tylko rutyna, ale również sposób na życie, który promuje zdrowie, szczęście i osiągnięcia. Pamiętaj, że nawyki to nie tylko to, co robisz, ale kim stajesz się w procesie. Tak jak Rohn pokazał, że każdy nawyk ma potencjał do przekształcenia życia, tak i ty możesz wykorzystać moc dobrych nawyków, aby zbudować życie, o jakim marzysz. Pamiętaj, że samodyscyplina nie jest celem samym w sobie, ale narzędziem, które pozwala osiągnąć cele. Tak jak Jim Rohn osiągnął sukces dzięki samodyscyplinie, tak i ty możesz przekształcić swoje marzenia w rzeczywistość. Krok po kroku, dzień po dniu. Motywacja do działania jest jak iskra, która zapala ogień zmian i postępu w twoim życiu.
Jim Rohn, mistrz samodyscypliny i rozwoju osobistego, nauczał, że każdy z nas ma nieograniczony potencjał, ale aby go wykorzystać, musimy najpierw podjąć decyzję o działaniu. To ty jesteś twórcą swojej przyszłości. Każda chwila, w której wybierasz działanie zamiast odkładania na później, buduje fundament pod twoje jutro. Pamiętaj, że drobne codzienne działania kumulują się, prowadząc do wielkich osiągnięć. Twoje marzenia i cele nie są poza zasięgiem. Są jedynie po drugiej stronie samodyscypliny i konsekwentnego działania. Nie pozwól, aby strach przed porażką lub opóźnianie działań stanęło ci na drodze. Dziś jest idealny dzień, aby zacząć. Jesteś na tym świecie, aby osiągnąć wielkość i każdy krok, który podejmujesz w kierunku swoich celów, jest potwierdzeniem tej prawdy. Kiedy czujesz zniechęcenie, przypomnij sobie o tych wszystkich, którzy osiągnęli sukces przed tobą, takich jak Jim Rohn. Oni również mieli wątpliwości, ale nie poddali się. Wzięli odpowiedzialność za swoje życie i każdy dzień wykorzystali jako kolejną szansę na poprawę. Więc wstań i działaj. Nie czekaj na idealne okoliczności, ponieważ doskonały moment to teraz. Twoje działanie teraz jest inwestycją w Twoją przyszłość. Zacznij od tego momentu i niech każdy dzień będzie krokiem do życia, które zawsze chciałeś prowadzić. Teraz, kiedy podążasz ścieżką rozwoju i samodyscypliny, to również czas, aby podzielić się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami. Twój komentarz może być iskrą, która zainspiruje kogoś innego do zmiany. Każda historia sukcesu jest mozaiką indywidualnych podróży, a Twoja jest równie ważna. Nie wahaj się wyrazić swojej opinii, zadawać pytań, czy po prostu opowiedzieć o swoim postępie. Twoje słowa mają moc i mogą przyczynić się do budowania wspierającej społeczności, gdzie każdy z nas dąży do bycia lepszą wersją siebie. Pamiętaj, że każdy głos jest cenny i może stać się ważnym elementem w podróży innej osoby. Dziękujemy, że poświęciłeś czas na wysłuchanie i zaangażowanie się w ten materiał. Twoja obecność i aktywność tutaj są wyrazem gotowości do wzrostu i samorozwoju. Twoja podróż rozwojowa jest inspiracją, a Twoje doświadczenie jest skarbem, którym warto się dzielić. Nie zapomnij zostawić lajka, jeśli film był dla Ciebie wartościowy i subskrybować kanał, by nie przegapić więcej inspirujących treści. Czekamy na Twoje komentarze i dziękujemy za wspólną podróż w kierunku samorealizacji.